Kandydatem na patrona Szkoły Podstawowej numer cztery w Łomży jest generał Władysław Anders. Z tym wydarzeniem związana jest dzisiejsza uroczystość, która jest niejako kontynuacją tych wydarzeń zapoczątkowanych już dwa lata temu. Gościmy w naszej szkole ludzi, którzy byli z generałem Andersem związani bezpośrednio, ponieważ z nim odbyli całą podróż z Syberii aż do aż pod Monte Cassino. Są to kapitan Krzysztof Flizak, który przybył do nas z Florydy. Jest to najmłodszy żołnierz generała z armii generała Andersa. Jest z nami również pan doktor Wiesław Adamczyk, który jest Sybirakiem i swoje wspomnienia opisał w książce Kiedy Bóg odwrócił wzrok.
Żeby prawda została wydarta, pod pozorem nieczęstnych pomordowanych.
I jest również z nami przybyły ze Stanów Zjednoczonych pan doktor Edward Bator, który również był związany bezpośrednio z generałem Andersem.
Dla głosu prawdy, która go przerasta, ale która równocześnie czyni go człowiekiem.
Generał Anders to jest dla mnie ojcem, który wywiózł mnie z ziemi, nieludzkiej ziemi, uratował mi życie, wziął w swoje szeregi, mając dziesięć lat, byłem najmłodszym żołnierzem drugiego korpusu siódmej dywizji w Kermine, <clears throat> w Kermine na Uzbekistanie. <clears throat> Wywiózł mnie z nieludzkiej ziemi na wolną ziemię w Persji, obecnie Iran, a dał mi wykształcenie i dał mi rodzinę. A przy tym najważniejsze chyba, które zawsze nie zapomniałem, nauczył mnie, żebym za, nigdy nie zapomniał, że jestem synem wielkiego narodu. To dla mnie było moją przewodnią w dalszym życiu myśl, która została mi zawsze. Otrzymałem od generała Andersa już po wojnie jedyne odznaczenie, które mam. To jest medal, który mi przypiął generał Anders z napisem Polska swojemu obrońcy. Gdy byłem pytany przez wielu moich współżołnierzy, kto ty jesteś właściwie, bo masz akcent. Nie. Czasami żartowałem, mówiłem, jestem z Teksasu i mam Texas accent do tego, ale zazwyczaj odpowiadałem, I am an American soldier with a Polish heart. Amerykański, amerykański żołnierz z polskim sercem. Zawsze byłem dumny z mojego pochodzenia i dumny z tego, że jestem synem wielkiego narodu o ogromnej kulturze.
Cieszę się, że społeczność szkolna, czyli uczniowie, rodzice, nauczyciele, pracownicy administracji i obsługi wybrali właśnie na patrona Szkoły Podstawowej numer cztery generała Władysława Andersa.
Był on uczestnikiem zarówno walk podczas pierwszej wojny światowej, w trakcie wojny polsko-bolszewickiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, że był zawodowym żołnierzem, że oprócz tego właśnie brał udział w kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, przebijając się z Puszczy Kampinoskiej na Węgry. Po dostaniu się do niewoli sowieckiej, ciężko ranny, przebywał w szpitalu, trafia na Łubiankę. Właściwie można powiedzieć, że Życie ratuje mu tylko i wyłącznie wybuch wojny niemiecko-sowieckiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, ale też wykazał się tutaj niezmiernym hartem ducha i po prostu też odpornością, ponieważ nie zgodził się na współpracę z Sowietami, na wstąpienie do Armii Czerwonej. Dla nas najbardziej znany jest właśnie ten epizod, który następuje po podpisaniu paktu Sikorski-Majski, kiedy generał Anders tworzy Wojsko Polskie właśnie w Związku Sowieckim. I nie tylko, bo pamiętajmy, że obejmuje on również opieką ludność cywilną, która przybywa, w tym także dzieci, które następnie wyprowadza ze Związku Sowieckiego do Persji i dalsze jego losy, czyli kampania włoska, Ancona, bitwa o Monte Cassino i jednocześnie generał Anders jako symbol tego, który pamiętał o polskich Sybirakach, tego, który wyprowadza ich z kraju niewoli, który daje im nadzieję na walkę o niepodległą ojczyznę. Po wojnie polscy komuniści pozbawiają go obywatelstwa, stopni, nie ma on prawa powrotu do Polski. Umiera w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, a jego rehabilitacja następuje dopiero po przemianach politycznych tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Dąb Pamięci poświęcony został porucznikowi Aleksandrze Fleury, który zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Char- w Charkowie. Został zamordowany strzałem w tył głowy. Społeczność szkolna, myślę, że będzie godnie tym miejscem się opiekowała i pamięć o poruczniku Fleury i o wszystkich tych, którzy zginęli w obronie naszej ojczyzny, będziemy na pewno godnie czcili.
Pozostaną ślady dawnych dni i tylko marki na Monte Cassino czerwielsze będą z polskiej wzrosłej krwi.